Witam serdecznie, drodzy bracia i siostry, na moim kanale Różaniec Kościołów. Jeśli ktoś nie zasubskrybował tego kanału, to zapraszam. No, generalnie bardzo popularne na YouTube są wszelakiego rodzaju filmy z cyklu filmów rozrywkowych, zabawowych itd. Bardzo mało osób podejmuje trud pielgrzymowania i trud zdobywania pokoju przez modlitwę, post i jałmużnę. A szkoda, bo no, echa nadchodzącej wojny no, świadczą wyraźnie o tym, że zbliżamy się do decydującej fazy dalszego trwania świata. No, ponieważ świat nie uwielbia Boga, istnienie tego świata w dalszym ciągu nie ma już sensu. Żeby jednak nie zginęło wszystko to, co Bóg powołał do życia, potrzeba nam być jak Noe i stanąć na wysokości zadania. Kolejne dzieło, ósme z cyklu Różańca Kościołów, jest takim dziełem, którym troszkę przedstawię Wam chronologię powstawania tych dzieł, żeby nie było tak, że one powstawają znikąd i że są jak gdyby dziełem moim własnym albo jakimś takim nieprzemyślanym. Otóż jeśli dochodzi do kolejnego dzieła, to oczywiście rozważam w sumieniu, w swojej spowiedzi, w swojej mszy świętej, w każdej modlitwie najpierw tytuł tego dzieła. Tytuł tego dzieła, ósmego w kolejności, brzmi VIS MAIOR. Oczywiście dobieram łacińskie nazwy tytułów dzieł. Odnajdując tytuł tego dzieła, do końca nie wiedziałem jeszcze, czego to dzieło będzie dotyczyło, jakiego charakteru i z jakiego gatunku. VIS MAIOR z łacińskiego to na polskie siła wyższa. No jak sama nazwa mówi, można się było spodziewać, że to dzieło będzie w jakimś większym stopniu utrudnienia, w większym stopniu doskonałości i w większym stopniu mistyki. VIS MAIOR. Generalnie rozważałem to dzieło dosyć długo, ponad 2 miesiące. I tutaj zastanawiając się nad rodzajem tego dzieła, znów przyszło mi na myśl, natchnęło mnie od Ducha Świętego oczywiście, że może to być dzieło, a powinno to być dzieło z gatunku postów. Skąd taka myśl, skąd takie natchnienie? Otóż są już dwa filmy dzieł postnych o nazwie Postscriptum. Gwoli tu przypomnienia, Postscriptum to dzieło dotyczące 40 dni postów, na które składają się trzy elementy wyrzeczenia. Natomiast dzieło drugie z gatunku postów to Equilibrium, czyli równowaga. Na to dzieło składa się post z 10 piątków o samej wodzie. Otóż skąd te rozważanie dokładnie z tego gatunku dzieła i że to znów posty? Otóż brakowało mi tutaj w tym elemencie tego dzieła dnia o nazwie Środa, w której Matka Boża również prosi o post. No, skoro przeszłem pozytywnie i bardzo udanie post Equilibrium, składający z 10 pątków o wodzie, zatem co stoi na przeszkodzie, ażeby również dołączyć tutaj środy? Oczywiście, jeśli chodzi o jeden dzień o wodzie, to można by rzec, że jest to już dzieło o bardzo wysokim stopniu trudności. Natomiast dołączając tu środy, to rzeczywiście no, spotkałem się jak gdyby już we wnętrzu swoim z pewnego rodzaju oporem wewnętrznym. No być może szatan oczywiście próbował przeszkadzać tutaj w tworzeniu tego dzieła i w przystąpieniu do tego dzieła, no bo post jest dla niego rodzajem potężnego uderzenia atomowego. Składając zapytanie do nieba oczywiście, bo zawsze tak robię, pytam Boga o takie dzieło. Zapytałem w swoim wnętrzu, co sądzi na temat postu o wodzie, piątku i środy. Oczywiście również 10 w kolejności, 10 śród i 10 piątków. We wnętrzu swoim odczułem radość. No, radość zawsze pochodzi od Ducha Świętego, nigdy inaczej. No ta radość świadczyła o tym, że niebo niejako zaakceptowało, prawda, ten rodzaj zapytania. Czy może aniołowie przysłuchali się temu zapytaniu i w bardzo szybkim tempie ekspresowym zabrali to zapytanie do nieba. No bo tak jest, jak rozmawiacie często z swoim aniołem stróżem, jak rozmawiacie ze świętymi, no to oni często zanoszą wasze prośby, czy też zapytania prosto do nieba. Ile minęło? No minęło bodaj 3 minuty. 3 minuty minęły. No i otrzymałem znak prosto z nieba, zatwierdzający to dzieło.
Tym znakiem była 3 stycznia roku 2022 tęcza na niebie rozpostarta od lewa do prawa. Nie wiem, czy będzie to widać na tym zdjęciu. Tak, na tym aparacie jest ta tęcza. No, miałem pytanie, mam odpowiedź. No, tęcza, jak wiadomo, jest znakiem, który również dostał Noe. A zatem zadziałała tu siła wyższa, więc tytuł dzieła jak najbardziej kompatybilny do tego znaku, tak? Tęcza 3 stycznia to zjawisko niezwykle rzadkie. Rzecz biorąc, że rzeczywiście znak ukazał się stricte do tego zapytania, a nie z jakiejś innej przyczyny. Mogę tu jedynie dodać, że po zrobieniu zdjęcia tęcza znikła w trybie natychmiastowym. Dzieło VIS MAIOR to oczywiście, tak jak wspominam, post o wodzie środy i post o wodzie piątki. Zapraszam wszystkich do tego dzieła. Na temat samego działania postu, jego walorów duchowych, dla ducha, jak i również dla ciała, już wspominałem w poprzednim filmie Equilibrium, jak i również dziele postscriptum. Przypominam, że zbliżają się za niedługo święta Wielkanocy i od 1 marca, czy pierwszych dniach marca, dobrze byłoby zacząć sobie dzieło postscriptum. Jeśli ktoś będzie oglądał ten film, to następne postscriptum, tak jak tam w tym filmie jest zawarte, będzie czasem przed wakacjami. Jak to w tamtym filmie jest, proszę sobie zobaczyć. Takie dzieła postscriptum dokonujemy trzykrotnie w roku, przed Bożym Narodzeniem, przed Wielkanocą i przed wakacjami. Oczywiście ten film dotyczy dzieła VIS MAIOR. To dzieło jest dziełem niezbyt łatwym, dosyć trudnym, ale możliwym do zrealizowania, ponieważ generalnie rzecz biorąc, gdybym nie otrzymał takiego znaku z nieba i gdyby dzieło to nie było niejako poparte wewnętrznym przekonaniem, to oczywiście bardzo bym się obawiał tego dzieła, ponieważ jako osoba pracująca, no, zderzam się z dosyć poważnymi trudnościami. Okazuje się jednak, że Bóg pokazał mi, iż jest to możliwe, jak najbardziej.
Przypominam, że jeśli podejmujemy jakieś trudy, jeśli one wykraczają poza wszelkie nasze umiejętności, to ten post przejmuje również sam Bóg w swoje dłonie i jest jakby naszym towarzyszem przy tym poście i pragnie pokazać również swoją moc. A przypominam, że Bóg pokazuje właśnie swoją moc w chwilach, kiedy sytuacja wydaje się beznadziejna albo bardzo, bardzo trudna. Dzieło VIS MAIOR jest oczywiście dziełem nie dla osób, które po raz pierwszy oglądają film i przysłuchują się temu tu właśnie wymienionemu dziełu. Raczej jest to dla osób, które już przeszły pierwsze dzieło z gatunku postów, czyli postscriptum, pozytywnie, jak i również dla tych osób, które po postscriptum przeszły pozytywnie dzieło Equilibrium. Dzieło VIS MAIOR to trzecie dzieło z gatunku postów o najwyższym w tej chwili możliwym stopniu utrudności. Czy istnieją jeszcze jakieś wyższe stopnie? Tego nie wiem. Nie pytałem, być może zapytam, jeśli post zakończę. Aktualnie dobiega on końca, więc jest to jak najbardziej możliwe i jak najbardziej bardzo, bardzo pozytywne i skuteczne narzędzia do walki o pokój. Przypominam, że światu pozostało bardzo niewiele czasu. Jeśli ludzkość nie podejmie narzędzi walki z szatanem, jeśli nie podejmie ludzkość walki o swój dom, o swoją duszę, no to niestety nie będzie mógł żaden z was liczyć na przetrwanie tej straszliwej wojny, która już wisi w powietrzu. Czy będziecie na tej samej łodzi, na której przetrwał Noe, to zależy tylko i wyłącznie od was samych. Bóg jest, Bóg działa i Bóg wszystko może. Szczęść Boże!